Witamy Was na kanale Kanada po polsku.
Mam nadzieję, że ta nazwa Wam przypadła do gustu.
W tym odcinku będziemy Wam opowiadać, jak sobie dajemy rady tutaj na północy, z dala od tej naszej cywilizacji, tak można powiedzieć, poza siecią po angielsku. I po prostu będziemy Wam mówić, w jaki sposób dochodziliśmy do tego wszystkiego, jaki był nasz pomysł na to, żeby to wszystko zbudować.
Czyli troszeczkę naszego życia i trochę naszej e, codzienności. Zapraszamy. W poprzednim odcinku mówiliśmy Wam trochę, jak emigrowaliśmy tutaj do Kanady i o tym, jak kupiliśmy, udało nam się kupić te cztery akry naszej, naszego lasu, naszej ziemi. I też wspominaliśmy, że pierwsze co przywieźliśmy tutaj na tą naszą polankę w środku tego lasu trailer i zaczęliśmy pomału funkcjonować w tym naszym lesie.
Obliczyłem te cztery akry, to jest dokładnie jeden hektar i sześć arów.
No, <laughs> okej. <laughs> Um,
No i później, jak już ten trailer tutaj stanął, zaczęliśmy myśleć nad tym, w jaki sposób dostać się, tak jakby powiedzieć, uzyskać wodę, żeby mieć tą wodę bieżącą. No i tutaj koło nas, w na naszym, w, na naszej posesji, w, na, na, w rogu naszej posesji płynie taka mała stróżka. Ani to rzeka, ani to źród, jakiś źródlana woda, czy cokolwiek.
no, ale było coś. Woda, była woda.
Było coś, była woda, była woda bieżąca.
Tak.
Dlatego y, pomyślałem w ten sposób, że zakupiłem taką beczkę dwustulitrową i zacząłem tą beczkę wkopywać w tą, y, tą stróżkę. Jak już wkopałem tą beczkę w tą stróżkę, wrzuciłem tam parę kamieni, żeby ona osiadła na dno tego y, mojego kopania i kupiliśmy taką pompę jet razem z, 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 z hydroforem i podłączyliśmy to. Zakupiliśmy agregat prądotwórczy. Po paru dniach po połączenia i myślenia do naszego trailera zaczęła płynąć woda.
No i to był nasz wielki sukces, bo z agregatu mieliśmy już prąd, z, z naszej stróżki mieliśmy już bieżącą wodę, znaczy do picia i tak wodę przywoziliśmy w baniakach tutaj z wioski, gdzie można nabrać taką źródlaną wodę, albo są też tutaj w lasach niedaleko nas takie specjalne ujęcia wody źródlanej, gdzie można sobie taką wodę przywieźć. Ale już do kąpania, do mycia naczyń, do takiej codziennej obsługi, nawet do podlewania jakiegoś, jakichś kwiatków, to już wodę mieliśmy swoją.
Naczyń bieżącą. Po uzyskaniu już tej wody zaczęliśmy myśleć o tym, żeby w jakiś sposób zabezpieczyć ten nasz trailer przed no, wodą, przed deszczem, przed atmosferą i zaczęliśmy budować dach.
E, tak. E,
Zrobiliśmy ten dach.
ale najpierw, no nie kupywaliśmy oczywiście ani desek, ani niczego, bo my mamy swoje drzewo i z tego można było wykombinować trochę drewna, ale na początku to nie było wcale takie e, łatwe, ponieważ nie mieliśmy tartaku, e, tylko mieliśmy jedną piłę, prawda, taką ręczną, e, sztilowską.
Tak. Kupiliśmy mocniejszą piłę Stihla.
To drugą piłę kupiliśmy, tak?
Kupiliśmy taki tak zwany tartak alaskański i przymiar do tego tartaku alaskańskiego, taką prowadnicę. I tym właśnie sposobem mozolnie zaczęliśmy ciąć materiał na postawienie tego dachu.
Tak. Najpierw ścinaliśmy swoje drzewa, bo tutaj w Kanadzie nie musimy mieć pozwolenia na to, żeby na włas- we własnym lesie ścinać drzewo. To jest nasze, my decydujemy, co z tym robimy, ścinamy kiedy chcemy, ile chcemy i co my z tym zrobimy, czy my to uży- użyjemy dla siebie, czy my to sprzedamy, to nikogo to nie interesuje.
Jak mieliśmy już ten swój materiał, te swoje drzewo, te swoje drewno przecięte tą piłą, chociaż to nie było takie łatwe, z tego materiału zaczęliśmy budować kabinę myśliwską, dlatego że ja jestem myśliwym w Kanadzie, polujemy, łapiemy ryby i tak dalej. I chcieliśmy mieć trochę, jakby to powiedzieć, więcej tego miejsca pod dachem.
Miejsca niż sam trailer, chociaż trailer dał nam to, że tam były popodłączane już wszystkie media.
Media.
Była kuchnia, jest kuchnia, gdzie jest piecyk, jest mikrofala mała, jest woda, jest także łazienka, gdzie jest normalny prysznic, toaleta, do tego są pojemniki, do tego są, jest prysznic, mówiłam już?
Tak, i można, może być ciepła woda, to jest wszystko w komplecie w tym trailerze.
Tak. No i prąd, i
Razem, razem z tym jest też tak zwane ogrzewanie na y, takie nadmuchowe na propane, na, na gaz taki z butli.
nadmuchowe takie, na gaz, tak.
I po prostu to nam dawało możliwość też funkcjonowania przez ten moment, kiedy zmontowaliśmy tą, zbudowaliśmy tą kabinę, postawiliśmy ten piec, który notabene też go ściągnęliśmy z Polski.
To jest taki piec z piekarnikiem od razu. Tutaj możemy sobie grzać wodę i na dzień dzisiejszy wystarcza nam to do ogrzania całej tej naszej kabinki.
Oczywiście agregat to nie jest taka tania, tani prąd. No niestety, on przez dwadzieścia cztery godziny spala gdzieś koło jakieś dwadzieścia pięć litrów benzyny, a to nie jest takie tanie. Dlatego poszłem, no, pomyślałem o tym, że jeżeli już jest ta fotowoltaika i są te panele słoneczne, w jakiś sposób zrobić właśnie, zakupiłem panele słoneczne, zamontowaliśmy to na dachu, na kabinie, z, mam ten inwerter, przetwornicę prądową, mam dwa y, takie akumulatory po dwieście amperogodzin i to nam pozwoliło na to, żeby wieczorem, jak już słońce zajdzie i się ten, ten magazyn prądu naładuje, że możemy korzystać właśnie z tego prądu, gdzie jest podłączona lodówka przez dwadzieścia cztery godziny, no i tak samo y, użytkowy prąd tutaj, gdzie ładujemy, możemy sobie załadować telefony, komputer y, i takie inne rzeczy.
Tutaj u nas w lesie mamy bardzo słaby kontakt, zasięg, jeżeli chodzi o telefony.
Zasięg.
I przez pierwszy ten czas, kiedy tutaj mieszkaliśmy, to lataliśmy po, po górkach, żeby szukaliśmy sieci.
Szukaliśmy sieci.
Bardzo często musieliśmy wsiadać w samochód i w ogóle wyjeżdżać z, nas, z naszego lasu, żeby cokolwiek, odebrać jakąkolwiek wiadomość albo wysłać jakąkolwiek wiadomość. Więc wierzcie mi, w tej, w tej dobie takiej komunikacji internetowej, no bardzo to nam utrudniało życie, tym bardziej, że ja pracuję online, udzielam korepetycji, jestem kreatorem U G C i tam sto milionów innych rzeczy, ale to mniejsza o to. Chodzi o to, że moja praca no tutaj leżała totalnie i musieliśmy pomyśleć nad tym, żeby no coś, coś tutaj zrobić, bo dociągnąć tutaj kabel, chociaż zmienialiśmy różnych operatorów, prawda, z Rogersa na Bella i, i, i tak dalej, i nic to kompletnie nie dało. Więc no, pojawiła się zmuszeni dokładnie
By, musieliśmy być zmuszeni do zakupu Starlinka Muska.
Starlinka Maska, no i to nam dało te możliwości, że mogę też pracować tutaj w lesie bez żadnego problemu, bo działa super. Mamy go podłącze-, podłączonego na dachu i na całym tutaj naszym obszarze bez problemu łapiemy internet.
Jest to internet taki, który e, uploading jest bardzo dobry, ale jeżeli chodzi o wysłanie jakiegoś wiadomości, czy, czy zrobienie filmu na YouTubie, no trochę, trochę to zajmuje czasu, ale dajemy sobie z tym radę.
No niestety nie za bardzo, ale tak. Ale my mamy czas, my mamy tutaj czas, więc to, e, to akurat, że możemy mieć ten internet, jest naprawdę super.
Mamy czas. To jest...
A jak z samowystarczalnością?
Może być takie też pytanie od Was.
<laughs> I, i jak tutaj, czy sklepy faktycznie są potrzebne, jak jesteśmy poza siecią i staramy się żyć trochę z dala od cywilizacji.
Są potrzebne. Nie wszystkie rzeczy można, nie ma co się okłamywać.
Tak. Nie ma co się okłamywać.
Krowy nie mamy, świń nie mamy, trzeba kupić mleko, trzeba kupić jajka, trzeba kupić mięso takie jak wieprzowina, czy, czy wołowina, czy kurczak.
Dokładnie. Tak. Czy kur-, kurcze. E, bardzo dużo rzeczy, faktycznie, bardzo dużo rzeczy robimy sami, bo i robimy ogórki, i kisimy kapustę, i jak złowimy ryby, to ro-, wkładamy je do octu, zamrażamy te, te ryby, uprawiamy latem e, warzywa i chcemy w tym roku Zrobić
Właśnie zrobić taką folię, żeby ta wegetacja była troszeczkę przyspieszona, dlatego że tutaj jest taka sytuacja, że na przykład na terenie Toronto, a do, u nas to jest miesiąc czasu różnicy wegetacji roślin.
a dwa miesiące do Polski. Jak już w Polsce jest wiosna, to u nas jeszcze długo, długo jest zima. Co najmniej dwa miesiące dłużej, tak.
Ja. Dwa miesiące jest przerzucona. I dlatego właśnie tak samo, jeżeli chodzi o polowanie, czy uzyskanie mięsa z lasu, no ja wiem o tym, że nie wszystkim się to podoba, ale taki jest nasz tryb życia i my tego nie nadużywamy,
Tylko tyle, ile jest nam potrzeba, tyle, ile las nam da, tyle po prostu z lasu zabierzemy.
ile potrzeba i tyle, ile możemy.
Polujemy na kury dzikie, łowimy ryby, polujemy na sarnę albo jelenie, przetwarzamy to i...
No i zaraz wam tutaj pokażę, to jest właśnie z tamtego roku mój byk, piękny, ja.
Piękny. <laughs>
Przerobiony oczywiście praktycznie w stu procentach.
Dokładnie. I zrobiliśmy wędzarnię sobie już taką prawdziwego zdarzenia, nie w beczce. No i jak wiecie, wędzimy, no i robimy swoje wędliny. Robimy i kiełbasę białą, i kiełbasę taką do, do wędzenia, którą później suszymy i
I salami robiliśmy, i, mieliśmy, i robiliśmy no, te wędliny długo dojrzewające.
i suszymy mięso dzikie.
Tak.
I, i wtedy takie małe kawałeczki fajne do pochrupania, jak chrupki można sobie całą zimę do piwka, polskiego piwka, do, <laughs> no okej, do żywca jeść.
Do piwa. Żywca.
Także mnóstwo rzeczy robimy sami i robimy po polsku. Wiele osób, naszych znajomych mówią, ale tutaj macie fajnie w tym lesie, ale super, ale czy faktycznie to tylko taki romantyzm, czy to jest ciężka praca?
Powiem wam w ten sposób, że to jest ciężka praca, tylko to, ta praca jest taka z przyjemności, to jest takie hobby. Jeżeli coś zrobimy sami, czy wybudujemy właśnie tą wędzarnię, czy ambonę, to daje taką, takie, no, taką radość, taką satysfakcję z tego, że coś człowiek potrafi zrobić własnymi rękoma. I nie każdy potrafi gwoździa wbić deskę. Dlatego to jest wszystko wygląda y, tak super na filmie, ale Naprawdę trzeba się napracować.
Tak, wkładamy dużo si- siły, wysiłku, e, dużo kosztuje to naszego e, czasu, ale nie mówię, że nie jest też i e, cudnie, no bo te wszystkie zwierzęta, te wszystkie kwiaty, e, takie niespo, niespodzianka dla mnie e, e, to, że mm, e, ten Pink Lady rośnie w całym naszym lesie.
Nie. No i przylatują kolibry.
Tutaj na północy przylatują ko- kolibry, mamy styczność e, ze zwierzętami, z tą naturą. E, Naprawdę to jest e, cudne e, i to daje nam taką siłę i power do tego, żeby faktycznie tu być e, i cieszyć się, e, no praktycznie tak mówiąc, na starość, na emeryturze tą naturą i korzystać z jej zasobów.
Od wczesnej wiosny, jak tylko tak naprawdę już ten śnieg całkowicie z, zejdzie z tego lasu, yy, ja chodzę na przykład na swoją ambonę, czy na taką zwaną, tak zwaną swoją wysiadkę, tutaj taką myśliwską, yy, nie, nie, o, nie po to, żeby polować oczywiście, ale po to, żeby obserwować i cieszyć się tym, że możesz mieć kontakt taki na dwadzieścia metrów z, z tym tą sarną, czy no nawet z niedźwiedziem. Oczywiście to nie jest takie bezpieczne i trzeba mieć dużo rozsądku w tym kontakcie z niedźwiedziami, ale no niestety tutaj na naszym terenie są te niedźwiedzie, przychodzą do nas. Zresztą z poprzednich filmów można zobaczyć, że była matka z trojgiem małych w tamtym roku, co naprawdę jest niebezpieczna rzecz, dlatego że jeżeli ten mały jak, jakkolwiek zakwili, matka od razu będzie szła w atak.
W tamtym roku niespodziewanie, tak.
Dlatego trzeba być ostrożnym, trzeba mieć dystans do tego wszystkiego i trzeba brać z tego garściami, ale właśnie bardzo bezpiecznie i bardzo y, ostrożnie.
E, Mamy dosyć dużo zwierząt, bo systematycznie e, m, przechodzi przez nasz las e, łoś. Nie wiem, czy tutaj ma chyba swoją taką trasę e, i zawsze go widzimy co roku.
Trasę, tak.
E, Mamy tutaj kojoty, mamy dużo mm, e, tych, mm, szok, tak, to po polsku tak się nazywa, rakuny.
Szopów praczów, rakuny,
E, Mamy wiewiórki, ale to nie są takie wiewiórki jak e, em, w Polsce, tylko to są takie e, mniejsze, ale to też nie są te chipmunki, to, to są takie inne wiewiórki, takie e, też mamy.
chipmunki też mamy.
Em, Myszki też mamy.
Tak.
Mamy bardzo dużo e, tutaj em, e, zajączków, e, t- króliki, te takie te z tymi długimi, e, e,
Króliki. To są króliki. To się nazywają takie y, Snowshoe, czyli zimowe łapy. Ten królik na jesień przybiera szarą barwę, a na zimę przybiera białą barwę.
Mhm. Mhm. Biegają sobie tutaj jak po swoim. E, mamy dużo takich kur. To nie są takie kury jak na Alasce, że one są białe. One są jak kuropatwa, one są brązowe, ale są przepyszne i e, bardzo często jak Artur e, upoluje, ja od razu biorę warzywka z naszego e, ogrodu, e, skubiemy e, i robimy sobie taki leśny rosołek.
To są takie jak kuropatwa. Ale przez lato, przez wiosnę, przez lato obserwacja tych zwierząt, jak ten kogut do tej kury się zaleca, się nastrasza, te pióra, coś pięknego.
To prawda, to prawda. No i te moje ulubione kolibry, oczywiście. Mamy tu też e, e, chyba z dwie rodziny e, gołębi, takich cukrówki, które składają sobie tutaj jajeczka, także też je obserwujemy.
Takie cukrówki.
No jest świetnie, świetnie żyć pomiędzy tymi zwierzętami. Czasem naprawdę sarny podchodzą tu blisko. Raz, raz przyleciał za Arturem mały jelonek, który chyba gonił matkę i w ogóle poleciał nie w tą stronę. I widzieliśmy go naprawdę. Artur się tylko odwrócił, miał go na wyciągnięcie ręki.
Med ode mnie.
No, cudowne spotkania z naturą. Cudowne.
Jeżeli chodzi o zwierzęta, o północ Kanady, Kanada jest naprawdę dziewiczym krajem.
Jest cudnym krajem, naprawdę pięknym.
Tak naprawdę najwięcej ludzi mieszka przy tych dużych jeziorach i parę większych miast jest na północy Kanady. I Kanada jest wymagającym krajem. Człowiek, jeżeli będzie potrafił wziąć z Kanady to, co Kanada mu da w odpowiedni sposób, to naprawdę będzie mógł właśnie mieć taki kawałek ziemi, czy cieszyć się tym wszystkim. Jeżeli ktoś myśli, że w Kanadzie pieniądze leżą na ziemi i tylko je trzeba zbierać, no to się naprawdę dużo pomylił i na pewno będzie rozczarowany tym krajem, a parę, parę ludzi takich znam, którzy właśnie w ten sposób to stwierdzili i, i po prostu z Kanady musieli wyjechać.
Oj, to się chyba tak pomylił. Także zapraszamy Was na nasze dalsze odcinki. Już niedługo podejrzewam, że śnieg będzie pomału topniał. Będziemy mogli zacząć pracę w ogrodzie, zacząć troszeczkę tutaj porządkowanie tego naszego terenu, więc będzie się działo. Mamy w głowie nowe projekty. Zapraszamy Was serdecznie do oglądania naszych odcinków. Możecie pytać o wszystko, chętnie Opowiemy i odpowiemy i opowiemy Wam o różnych rzeczach.
No i mo- moim marzeniem to jest taki hot tub, czyli beczka, gorąca beczka, no i e, sauna. No będę w, w tym kierunku też podążał.
To jest Artura marzenie, a moim marzeniem jest piec chlebowy, żeby samemu wypiekać chleb, bo do tej pory pieczemy tylko na ognisku albo w piekarniku.
W piekarniku.
Ale to są nasze e, marzenia i nasze plany e, na przyszłość. Nie wiem, czy w tym roku, ale w niedługim czasie na pewno. Więc zapraszamy serdecznie.
Aby była siła i zdrowie.
E, tego sobie życzymy i Wam też tego życzymy.
I wam.
Wszystkiego dobrego. Zapraszamy na nasz kanał Kanada po polsku.
Kanada po polsku. Bo tu w Kanadzie jest kawałek Polski.
I w naszych sercach Polska jest zawsze.
Zawsze.
Zawsze to powtarzamy. <laughs> Do zobaczenia. Pa, pa.